Tu jeszcze dodatek do poprzedniego filmu, bo mi się wzięło, tam wcisnęło niechcący stop bez pożegnania. Się mnie ktoś pytał, jak mam rozwiązane mocowania wieszaków do ramion. A więc tak, to jest wieszak. To jest to mocowanie. I to mocowanie jest wzięte z śruby rzymskiej, z łącznika, tak jak jest tutaj kupione. Teraz nie pamiętam, czy to szerokość tutaj było 55 czy 50. W każdym bądź razie, jeżeli miało 55, to trzeba było zwęzić na 50, jeżeli 50, to na 45. Na frezarce z obydwu stron ładnie podebrałem boki. Później szlifierką troszkę poprawiłem, żeby to takie półkole się zrobiło. No i tak to zastosowałem. Na pewno jest mocniejsze od tych przegubów kulowych, które tam się rwą i pękają, jak słyszałem. Tu na dole została zaślepiona ta dziurka, żeby tam się brud nie walił z wodą, żeby nie rdzewiał ten gwint, kalamitka. A jedyny minus tego jest taki, że one są tutaj strasznie, strasznie szerokie. Są szerokie i głębokie. I tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, o, tu jest podszlifowane. O, podszlifowane. Z racji na to, że tutaj o te ramię mi zahaczało. A jak zahaczało, to raz mi zahaczyło i wygięło mi śrubę. To jest minus taki, nie? I czujnik położenia wału trzeba ustawić trochę, żeby niżej podnosiło. Tak to wygląda. Tak to jest rozwiązane u mnie. Dobra, jeszcze coś mi się przypomni, to dogram. A tu jeszcze dogram, jak widzieliście, zardzewiały był pług. Już go odrdzewiłem odrdzewiaczem. Tu jeszcze lemiesze zostały do odrdzewienia. I tak, odrdzewiacz taki mocniejszy to jest tutaj, o, leży. Kiedyś sobie napawałem. W miarę mi to nawet wyszło. No i lemiesze też trzeba będzie jeszcze napawać, bo tej napoiny tu już nie ma. Listw nie napawam z tego względu, że tam skórka za wyprawkę, kurna. Później się będzie lepiło wszystko do tego i się człowiek tylko denerwował. O, tu jest ten mniejszy odrdzewiacz. 1100 watów. Tu jeszcze na tego rzucimy okiem. 1400 watów. Jeszcze zobaczymy, ile tamten ma. O, ten mocniejszy 2600. Tylko ciekawe, czy to jest te waty to jest pobór energii z gniazdka, czy moc na wyjściu na główce tutaj. Na 2,6 kW to sporo, nie? Jakby to miało tu. O, to kurna ten kilowat to może być tu podany, o ile ciągnie. Dobra. Miłego oglądania.
Chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Z tym zapłonem to tam się nic nie będzie działo, będzie ciągnik słabszy. Troszkę będzie więcej palił. Gorzej jakby był za bardzo przyspieszony zapłon, to wtedy by dochodziło do przedwczesnego zapłonu. Zapłon by następował przed górnym martwym punktem i byłoby takie kurna twarde, twarde, jakby to nazwać, spalanie. Takie kurcze, no nie wiem, jak to określić. Klekotał strasznie silnik, to byłoby od razu słychać, że on tak kurna pracuje, jakby ktoś tam młotkiem w niego tłukł. No a tak to tylko gorzej trochę pali. No i dobra, miłego oglądania. Do następnego, trzymajcie się.